Siemaneczko, jestem Adrian Wyzgaa 50, a dzisiaj ze mną jest
Serwer 00.
Serwer 00. No.
Napisałem sobie, powiedziałem przecież serwer 00.
No, IP serwera będzie w opisie. I dzisiaj będziemy pokonywać bossa.
No wiem właśnie. Zaraz zespawnię bossa. Masz mieczyk? Dobry,
Mam jakiś, ale nie na enchant all.
Poczekaj. Jak to było?
Enychy, any, ty, aly, ly.
Ale ja nie robię enchant, ale ja zrobiłem taki oczy, starczy mi też. Starczy tak, co nie?
Aha, okej, okej. Może być.
E, B, boss. Uuu.
Bardzo fajny serwer, mi się też podoba. Mam nadzieję, że wam też się będzie podobać.
No, źle napisałem. Uuu.
Źle napisałeś, to i tak dostałeś jajko.
Wyskakujemy z tym koksem. Dobra, dodaj go.
Znowu?
Znowu. A to. To się zespawni. Dodamy murzyna.
Dodać murzyna.
Na murzyna. Czekajcie.
A!
Uuu, podrzucił nas. Kozak skacze do nas. Ile ma HP?
928.
Z 1000.
No. Fajny boss.
Odsuń się, bo chcę go też uderzyć. Olo? Mieczyk na enchantal.
Ła! Zombiaki!
Ty mieczykiem na enchantal, jak trudno było go zabić, co nie?
A!
A, zabiłem zombie Kinga.
Kręci mi się w głowie.
Ty, napiłeś piwa. <laughs> Dobra, dam ci ten, dobra, mleczko. Czy ty masz? Ty masz przecież game moda, co nie?
No aha, no to samo wziąć.
Patrz.
O!
Ja nie wiem.
Dobra, akurat sobie wyrzucę mięsko zombiaka z mojego ekwipunku.
Weź się odsuń, weź się odsuń, patrz, co ja teraz zrobię. <laughs> Zombie, ubierz to. Nie, ty zombie, lepiej. No ubieraj, czarnuchu. Pracujesz na mnie.
Chyba nie lubi się ubierać.
Macie się ubrać.
A może oprowadzimy ich po spawni, co?
Dobry pomysł.
No, schowam sobie.
Tylko mi to trochę zajmuje. 4 sekundy. Ty masz od razu.
A, waj. Tak, szybko przeczytam im tutaj, wiesz, początek. Witam na Goldcraft, właściciel Xbox XV, właściciel 000, V, właściciel 000, nowa zabawa, splek, ukośnik splek, Join Arena, a ma być dłużej.
Idziemy?
Zakładanie claima na spawnie, usunięcie gildii, później jeszcze zagramy może, co?
No, spoko.
Regulamin serwera Goldcraft. Nie spamujmy na czacie, nie obrażamy graczy, nie pisz na capslocku, nie proś admina o gemy, itemki i rangi i takie różne, nie używaj wspomagaczy, baw się dobrze. Tutaj jest ekipa, tutaj jest ekipa serwera, pokaż.
No, to jest serwer taki jakby minigame.
Nie będziemy czytać już. A zresztą tutaj są jeszcze warpy, tutaj są rangi.
Robi. Właściciel. Serwer. Właściciel. Motion? Mortion.pl. Admin. Ty go przeczytaj, ja nie umiem.
Endius, admin.
Admin. Tutaj macie warpy.
Tutaj są tak. Tutaj są warpy. Tutaj.
Można przeczytać.
Nie, nie trzeba. Oni samemu zobaczą. Info o rangach, jeśli biją, co nie, to wiesz, mogą zobaczyć.
Admin jest po 30 zł, jak coś.
Dobra, chodź pokażemy im tutaj może statek, co?
Warp, statek.
Po co? Tutaj mamy to blisko, ty.
No zresztą.
Ja już jestem, o tutaj jest ten. Tutaj jest wiejski domek jeszcze. Tu jest taki domek.
Domek wiejski.
Zbudowany przeze mnie i Mortiona. I jeszcze jednego kolegę, który nie ma rangi.
Tutaj jest statek, na którym
Tutaj
można sobie zjeść coś.
możecie sobie tutaj wejść do kabiny kapitana. Tutaj są takie jeszcze jedzonko.
No tutaj jest serwer, w nim jedzonko.
Tutaj jest taki żagiel, matka typowa mistrza.
Nie działa. Mam pytanie, TNT tu działa?
Patrz. No, co?
Aha, nie, to
Tutaj jest latarnia morska, taka fajna, zbudowana przeze mnie. Nie przeze mnie, tylko przez mojego kolegę, sorki. Źle powiedziałem, ja budowałem przedtem, ale się coś zniszczyło. Poczekaj.
pokażę wam jak to...
Tutaj jest iglo.
O.
Tutaj jest iglo.
Fajne iglo.
Wiem, fajne właśnie, bo to budował tak. Mortion i Endius zbudowali te iglo.
No.
Ale musiało być
Mamy drewionko, tu jest Herobrine. Skąd ma od diaksowe gadki?
no. Przywitaj się.
<laughs> Będzie na odcinku.
Ty używie, ty używie. Dobra, dawaj.
<laughs>
Teraz może jedną rundkę z Playga zrobimy i będziemy zakończyć, co nie?
Chodź na beg.
No. Napisz. Jak ja i arena. A z.
Area.
O, i zaraz. O, jest, dobra. Spleg, start. I startujemy. Na razie jest tylko jedna arena, ale jeszcze będzie wiele, wiele więcej. Dobra, rzucamy, rzucamy murzynów, zabijemy.
Dawaj, mamy sojusza na Herobrine'a.
Zwalimy. Nie, nie ma sojusza. A <laughs> mnie w ogóle nie bijecie, tylko ciebie. <laughs> Ty, murzyny, we dwóch nami lecą, ty. A, cię.
Ja na niego.
Dobra, to dawaj. O, zaraz spadnę. O, parkour, parkour, parkour się włącza.
A!
Spadłeś?
Aha.
Spadnął.
Walę w górę.
Zrzuciłem go. Zrzuciłem go. A, rzuciłem go, nikt mnie już nie złapie tu. A, jestem taki dobry, co nie?
No, wali po ścianach zamiast do mnie.
A to czyli, że wy tam jesteście.
Tu, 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 tu.
O, spadłem.
A!
Na Herobrine'a. O, prawie, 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 prawie. Zrzucimy go. Muszę to wygrać, muszę to wygrać. Jeśli nie wygram, to się zabiję. O no, ty! O, wy mnie jedziecie we dwóch. Ty mi gad... Zabij go, zabij.
Lol.
Rzuć go do wody! Rzuć go, rzuć go tam!
Próbuję.
A, prawie, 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 prawie. Prawie mnie zabił. Dobra, robię małą taktykę najlepiej.
On poszedł na mnie teraz.
Tak?
Nie biegnie na ciebie.
Bo chce mnie najpierw zrzucić. O ty, o ty, a ty. Ty. Rzuć go, rzuć go. On mnie prawie zrzucił.
Dajesz, dajesz, dajesz. Jest prawie!
Parkour. A, parkour, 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 parkour. Nikt nie spadnie z tej pierwszej tej. Później drugą arenę jeszcze zrobię. Jeszcze tutaj albo blitz.
Dajesz, spychaj, spychaj.
Bo jest...
Nie!
To cię zrzucił.
Bo ja mam lagi, nie?
Prawie spadł, prawie spadł. A, prawie, prawie, prawie. Nubie, zabiję cię. Strzelaj w górę, strzelaj w górę.
Strzelam, strzelam.
Ciekawe, po co on teraz spadł. Gdzie ty? Ty. Dobra, będę strzelał koło ciebie. O tam o do góry, tak.
Nie, dostałem! Eee!
Dołu. <laughs> Ty, jak cię celowałem, co nie?
Przegrałem.
Jak cię celowałem. Dobra, o, rzucił mnie.
Herobrine wygrał arenę.
Dobra, jesteś tu. Dobra, dawaj się pożegnamy już.
Chodź na spawna.
Nie, tutaj, o, tu, tu, tu już.
Ale ja cię nie widzę. O, dobra.
No.
Tak, w tym odcinku to było na tyle. Serdecznie zapraszam na ten serwer. IP serwera będzie w opisie. Administrację sobie zobaczycie.
Jest, no.
Jest miła, jak widzicie. Serwer to jest właściciel.
No, ja jestem V właściciel.
Herobrine nie ogarnia, co się dzieje.
No właśnie. A wrzuca nam spodenki. <laughs>
Nie ubieraj ich, bo będziesz rolnikiem. Ej, zasłaniasz mnie. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Pożegnaj się.
Na razie.
Nara!
Już?